Za kilka minut będzie tu prawdziwe zo. Wczoraj w zatoce każdy coś złapał, więc też postanowiliśmy tu połowić. Jesteśmy jakieś 80 kilometrów od domu w zatoce Cape Cod Bay. Zwykle nie łowimy aż tak daleko. Dla pozostałych to 15 kilometrów od domu, a dla nas wielka wyprawa. Wczoraj wieczorem zadzwonił do mnie Tyler. Powiedział mi, że jest tu sporo ryb. Niektórzy lubią łowić w tych okolicach, inni mniej. Do tej pory złapaliśmy tylko dwie ryby, a limit szybko się wyczerpuje. Nie lubię łowić tak daleko od domu, ale nie sądzę, żeby Tyler mnie oszukiwał. Warto spróbować. Jak podejdziemy do tych pojedynczych sztuk, które się tu kręcą? Jesteście na kanale? Tak, mów. Co tam? Płyniemy i się nudzimy. Wczoraj się działo. Poznałem Dylana w 2009. Dylan 2009. Wiele lat współpracowaliśmy, aż w końcu kupił ode mnie łódź. Pine Box to była kiedyś Cynthia C. Zbudowałem ją od podstaw. Dylan to świetny rybak. Ma dobrą łódź, wiem, bo to moje dzieło. Jestem zaskoczony tym, że tak słabo mu idzie w tym sezonie, więc postanowiłem mu trochę pomóc. To był jego wybór, czy postanowi spróbować w tej okolicy. No nic, przypłynęliśmy, tu zobaczymy. Byle do wieczora. Jasne, w kontakcie. Powodzenia. Oby coś się pojawiło. Sprzedajesz większość ryb za granicę? Nie, ostatnio tak sprzedałem w 2017. Kiedyś eksportowaliśmy 98% tuńczyków, a teraz to około 13%. Jak to się stało, że sprzedaż w kraju tak wzrosła? Staramy się zwiększać świadomość konsumentów. Problem przełowienia już nie istnieje. Mimo to wciąż łapiecie sporo tuńczyków. To świadczy o świetnym zarządzaniu łowiskami. Jeśli chodzi o tuńczyki, wciąż walczymy. Pokazujemy ludziom, że te ryby poławia się w Stanach, a rybacy to ich sąsiedzi. Robią to samo co Tyler. Świadomość tego, gdzie i jak złowiono ryby, bardzo pomaga konsumentom. Tuńczyki powinni tu podawać we wszystkich knajpach. Obserwujesz? Tak. Cieszę się, że Brady John znaleźli dla nas czas mimo napiętego grafiku. Musimy coś złapać, żeby mogli zobaczyć, jak wygląda połów naszą metodą. Dziś będzie nieco trudniej, bo nie mamy pilota. Macie samolot? Utknął w Nantucket przez mgłę. Gotowy, kapitanie? Mamy kilka. No to do dzieła. Widzisz je? Tak. Płyną. Niezłe oko. Widzę jednego tuńczyka. Mam go. Zwolnij trochę, bo jest spłoszysz. Widzę dwie sztuki. Widzę. Trzymaj kurs. Możesz kręcić Nie szalej z obrotami Nie spłusz ich Tam jest Widzę go Ale olbrzym Widzę go Obserwuj harpun Dawaj prąd. Cofaj. Jeszcze. A teraz zwolnij. Trafiłem go prosto w ogon. Zejdź, bo pędzi jak szalone. Wyrzucimy bojki. Wow. Musimy złowić choć jedną sztukę dla naszych gości. Ryba była bardzo głęboko. Prąd nie zadziałał, bo harpun był wbity w ogon. Ale dzięki temu daleko nie popłynie. Pięknie. Wezmę sprzęt. Czujesz jego wagę? Albo linka jest taka ciężka. Zawiąż. I już. Tłuścioszek. Gotów? Pomóc? Nie jest taki wielki cieniasy jedne. I zamykamy. Róbmy swoje. Naszykujmy harpun. równe 100 cali, 254 cm i to bez pilota. Czo by nie ogarnął.